Witajcie, w pierwszym odcinku CPNtv zajmiemy się Venomem z czwartej serii Spider-Man Classics. No dobra, to standardowo zaczniemy od przeglądu opakowania. O, chodź. Dobra, to pierwsze, co można o nim powiedzieć, to fakt, że strasznie fajnie pokazuje całą figurkę. Można, o, proszę bardzo, bez przeszkody spojrzeć z boku, z każdej strony. I to, co mi się w nim spodobało od razu na półce, to fakt, że cały ten plastik tutaj jest taki mały i dokładnie okala całego Venoma. Jest mały. Zdecydowanie mały. Tak samo całkiem fajny wydaje mi się tutaj ten Spider-Man na górze, ładnie wycięty. Powinno zwrócić uwagę dzieciaków. A tu niby jakiś, widać, action feature, coś, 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 podobno. Na szczęście to tylko taka reklama, nie ma żadnych głupich, przeszkadzających w ruchu akcji typu strzelanie jakimiś pierdołami. Z tyłu inne figurki w tej serii. Spider-Man, dziwny Spider-Man Nurek, czarny Spider-Man. Szkoda tylko, że musi strzelać sieciowym pociskiem. Juggernaut, który niestety nie wygląda na tak fajnego jak ten z Marvel Legends. Venom Eddie Brock, który jest świetny. I Carnage, którego strasznie chciałbym z tej serii jeszcze mieć. Okej, wyżej, proszę bardzo. Venom Mac Gargan, czyli były Skorpion ze Spider-Manem. Co my tu mamy? O. Informacja, że Spider-Man jest sprzedawany osobno, gdyby ktoś jeszcze nie zauważył, że go tutaj nie ma. Krótka biografia, gdzie mamy napisane, że Mac Gargan był normalnym facetem, detektywem wynajętym przez J. Jonah Jamesona do śledzenia Spidermana, a później został Skorpionem i ześwirował, a jeszcze później symbiot Venom do niego przyszedł i ześwirował przez to Gargan jeszcze bardziej i stał się Skorpionem Venomem. I to chyba na tyle z tego opakowania. Tu tak, o, kod kreskowy. Jakieś informacje o stronie. Aha, właśnie. Ta seria ma szczególny podział na, widać tu, na superbohaterów i superzłoli. No i to chyba tyle. Naprawdę bardzo mi się to, proszę, opakowanie spodobało. To do usłyszenia, że za sekundę, kiedy go wyjmę i przyjrzymy się bliżej figurce. I jak widzicie, Venom już wyszedł z pudła i jest gotowy, by się nim zająć bliżej.
Tu go widać? Tu go. No, stój. Okej, pierwsze co możecie zauważyć to to, że jest trochę ciężki i trudno mu stać. No stój. Dobra. To pewnie przez te małe nogi w porównaniu do reszty ciała. Tak wygląda z przodu. I to co, przyjrzyjmy mu się bliżej, szczególnie zaczniemy od głowy. Dobra. Widzicie, strasznie, strasznie, strasznie spodobał mi się do niego jęzor i cały wyraz twarzy tego małe czerwone oczka w tych większych białych od Venoma. Tego muszę przyznać, brakuje mi trochę u Ediego Brocka Venoma, choć nie uznaję za wadę to, że nie ma tych oczu, ale z nimi chyba wygląda jeszcze bardziej bestialsko niż zwykle. Jeszcze ten długi, ośliniony w jaśniejszym kolorze jęzor. Świetnie, naprawdę świetnie zawinięty. No dobra, niżej mamy wielki... No, przesuń głowę. Wielkiego pająka z ogonem, na którym się skupię za chwilę. I co? I tak samo wielkie łapy. Straszne bicepsy, tu niby żyły, czy napięcie symbiotu. A te małe trapezy, kwadraty trapezy do wystrzeliwania sieci. O i kolejny fragment, którego też... No, fragment, element, którego brakuje mi do normalnego Venoma. Te pazury. A naprawdę fajne, bestialskie pazury jak u sokoła albo innego szablozębego. Dzięki którym, jak widzicie, Venom może sięgać po swoją ofiarę. Niżej trochę małe moim zdaniem, szczególnie w porównaniu do reszty ciała nogi. Które no właśnie, miałem problem, czy on będzie z nimi stał, czy nie, ale proszę bardzo. Teraz wszystko tylko zależy od ułożenia ogonu. Ogona. Ogonowowu. O, nieważne. Małe stópki. Gdzie ty jesteś? Tu. Małe stópki. A tak, zdecydowanie uznaję go za naprawdę fajną, fajną figurkę, fajnie wyrzeźbioną. A, no dobra, a sam ogon rusza się, ma zakończone żądłem, a jest zakończony żądłem. Można go... No uwaga, o, proszę. A, stój tu, skarbie.
Dobra. Można go uznać samego w sobie za akcesorium, odczepić i zrobić chyba tak, jak ja właśnie będę go prezentował, jakby Venoma Ediego Brocka. Bo Skorpiona jednego już mam. To teraz może będzie ten bezogonowy, choć zobaczymy, bo ogon wygląda naprawdę czadowo. Choć to żądło jest moim zdaniem trochę przesadzone. Ale właśnie, będąc przy Skorpionie i innych figurkach, zróbmy małe porównanie wielkości Venoma. Odsunę kamerę. To co, najpierw zacznę może od mojego Modoka z Marvel Legends. Aha. Proszę bardzo. Venom jest zdecydowanie od Modoka większy. No, stój tu, Modziu. Dobra. A, widzicie, spokojnie mógłby go zjeść. A, zjem cię. Dobra, stój. Zjesz kogoś później. No, dobra. I wspomniany Skorpion. Suń się, Modziu. No, stój tu, dziadzie. Okej. Wspomniany Skorpion też w sumie z tej samej, znaczy nie z tej samej serii fali, ale z tej samej serii Spider-Man Classics. Fajny Skorpion. Z całkowicie ruchomym ogonem przez kabel. Kiedyś na pewno się nim zajmę bliżej. W porównaniu do tego Venoma, no właściwie są podobni wzrostem. Mam wrażenie, że jakbym temu rozprostował te nogi, to byłby nawet wyższy. Nawet nie. Nawet są tego samego wzrostu. No dobra. Gargana odłożyć jednego i wrócić do leżącego dziada. No, podczepianie ogonu. Okej.